Fabian. Fabian.
Siema widzowie, gramy dzisiaj z Jakbu! Siema! Dembele mi wyskoczył. Dembele ten śmieć przeciwko
Bele ten śmieć.
Siema.
Barcelonie.
Siema widzowie.
Siema, nie? Dobra, chodźmy, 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 chodźmy. Nie chcę tańczyć!
Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy. Nie chcę tak.
Dobra, to wolę już sobie zatańczyć. Czemu ja mam w ogóle
Ej, ty nagrywasz? Ty nagrywasz?
tego Dance'a, chłopie, mam?
Ty nagrywasz?
No, nagrywam. No?
Dobra, druga paczka żelków otwieramy.
<laughs>
Jakieś Squid Gel Twist.
Opsik!
Testujemy. Dobra, dziękuję kierowcy busa. Kurde, lecimy.
Dawaj kierowcy suba.
Ale te żelki są niedobre. Jakieś takie ludki jak Haribo. Nie, czarny jest fajny.
Zarobis!
Zarobis.
A nie, to nie jest Haribo.
A nie, to nie jest.
Dokładnie, zaje.
Zarobisz.
Fajny.
Zarobisz.
Jeszcze jak?
Jeszcze jak?
Biorę swoją drugą ulubioną pompę.
Drugą ulubioną pompę.
Dead?
Tak?
Ale go zespamiłem.
Ale go zostawiam.
Czyli jaką? Czyli
Moją drugą ulubioną pompą jest wolna pompa.
Moją drugą ulubioną pompą jest wolna pompa.
Taka niepospolitowa.
Taka niepospolitowa.
moją ulubioną pompą jest Spaz. Spaz, spaz. Chłop leci.
Moją też ulubioną to jest Spas, a drugą ulubioną to właśnie ta.
Oh shit.
Oh shit. No nie, to gówno znowu.
No nie,
To ma jeden strzał.
ma jeden strzał.
Czy chłop kampi w krzaku?
Czemu nie chleje minis?
No pomóż, ja mam kampera na sobie.
8.
Jednak na drzewie kampił. Dobra, pieprznę mu rakietnicę.
Nie no, wkurza mnie. Ja to mam, chłopie, taki łeb.
Uuu.
Deadnę zaraz. Mam 2v1, 2v1 mam.
Rakietnicę im pier...
Dzielne.
Ładnie. No kurde, walony.
Tak.
O! Bym dostał mocno.
Uwaga, plecy.
Uwaga, plecy.
Ty, bo ja mam minisy, chłopie, ja zapomniałem o minisach. Dobra, wlatujemy tam.
Dobra, wlatujemy tam.
Ja mam impulsa.
Płynie!
Płynie!
O, de!
Dead.
Jeszcze raz mi ukradniesz killa, to ja ci...
Jeszcze raz mi ukradniesz killa, to ci...
<laughs>
Nie wiem, co ci zrobię.
Nie wiem, co ci zrobię.
Gdzie ta gówniara?
Chłopie, miał tu.
Widzę, widzę, widzę. Ona robi full box.
Ty na pewno nagrywasz 12 w locie. Nagrywasz ty ciągle?
No teraz już nie powinno mi się źle. Nie powinno.
Nie powinien.
Ale nie mówię, że się na stówę nie wyłączy.
Ale nie mówię, że się
Tysiące prób podjęte.
Gdzie ten chłop? Chłopie, on tak spierdziela.
Chłopie, on tak spierdziela.
Ja mam tu typa na sobie.
To się tam bij.
Się tam bili.
Debil, nie umie grać.
Ja już podjeżdżam kolejnego.
Ło, jednak umie, ma takiego aima dobrego.
Nie powinieneś być idiotą, jeśli tego nie zabiję. Jest, on miał tego.
Idzie tu.
Jest, on miał Nie.
Nie. Rzuciłem broń. Jest tu gdzieś apteczka?
Gdzieś apteczka?
Nie, ale są bandaże.
Nie, ale są bandaże.
Ja mam apteczkę.
Dobra, lecimy.
Dobra.
Idę. Dobra, uleczę się tą apteczką najpierw, później ją wywalę. Mam white'a trochę.
Ja mam mega dużo maców.
Ja mam mega dużo maców.
No, nie tak mega dużo, ale mam sporo.
Nie tak mega dużo, ale mam sporo.
Ja 80 drewna, 80 cegły i 110 metalu.
458 tego.
458 tego.
Wiesz czego? No.
Wiesz czego?
Drewno.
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 180 cegły i 240 metalu.
180 cegły i 240 metalu.
Dwie bronie z jednej skrzynki. O,
Uuu. Co? Aha, zarąbiście, nie strzeliłem.
Zarobiście, nie strzeliłem.
Ale chłop mi przeniknął przez ścianę, ja już to miałem
to jest mamy.
Przez ścianę, ja już to miałem edytować.
edytować. A gówno, gówno, gówno.
Dobra, otwieramy zaraz trzecią paczkę żelków. Pierwszą już spieprzyłem. Taka średnia. Oceniam 5 na 10.
Ocena? Powtórz Mister Krycha.
Mógłbym Mister Krycha.
Tylko kurde, my mamy nagrywać Fortnite'a, a nie ja będę oceniał jakieś rzeczy.
No właśnie.
Właśnie.
Panie jakby.
Panie jakby.
Tam dwa.
What the A nie.
Gdzie ta A tu? Jakbym spadł, to chyba bym się zabił.
No, jakbyś spadł, to byś już nie żył.
<laughs> To właśnie co ja gadam.
To jakbyś nie żył, to jakbyś się zabił może.
Wiesz, że jak ja bym...
Skrzynka
Wiesz, że... A ja pamiętasz wczoraj, ale ciebie wtedy nie było. No co?
O, tu.
Jaki pusty gar? Mam 4 HP!
Ja 75.
No zarąbiście, fajnie jakbyś mi pomógł.
Ej, ej, bo ja kurwa... Ja chłopie też mam mało tam.
Nakleję minisy właśnie. O, leci tu! Leci tu! Nie! Nie! Ja mam kraka.
8, 14.
Skąd?
Na raz pierdolę.
44? 4? Ej, to jest OP ten karabin.
Tu jest lekomask.
Nie! Nie! Nie bij.
Asysta?
Dedne. Nie! Ja to mam łeb! Nie! Nie! No chyba sobie żartujesz w tym momencie. Przyprowadziłem tu chłopa. Chyba. No tak, przyprowadziłem.
Tak, przyprowadziłem. Tak, przyprowadziłem.
Aha! Aha! Masz coś do uciekania?
Nie.
To się zaboksuj się. Zaboksuj się. Poczekaj, aż ja się wezmę. Ty nie potrafisz trzymać ścian.
O! Dwóch mi wbiło. Z OG skinami jakimiś.
Widziałem, jak ci tam HP schodziło. Nie chciałbym tak dostać. Lepiej. O, chłopy, co to są za...
Ale jeden dostał 100,
Uuu, chłop!
140.
Uuu, chłop! O, nie!
Ej, mam farta, że jak
Jednak dwóch!
O kurde, też mam dwóch po sobie. Dobra, rakietnicą ich będę. Strzelba.
O, chłop ma takiego kraka.
To są... No to tyle, jest 6 minut. Rewolwer. Zero ammo do tej rakietnicy mam rakietnicę.
Jest! Dead!
Dobrze, dobrze.
Chłopie, bo ja miałem taką gównianą broń. No to nie jest gówniana, to jest ogólnie dobra broń. Ale miałem tak mało amunicji. Pa, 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 już ciśnie do mnie chyba.
Debil do strefy jakiś wleciał.
Bo chłopie, to są takie puste łby.
Mam typa na sobie.
Ja miałem... Chłopie, ja mam 5 kili, masz 1. Łącznie 6. Nie no, 7.
Nie no, 7.
Dobra.
Shit, idzie tu. Oni walczą w strefie, debile.
A myślisz, że... Gdzie ja teraz jestem?
Tam są, tam przy ścianach zresztą.
30.
Czemu ja marnuję tak ammo?
Czaczek, wykończenie.
Jezu, ja nie mam niczego. Ja potrzebuję ammo, ja potrzebuję matsu.
To zabij chłopa.
To zabij chłopa.
Idę właśnie do chłopa.
Wszystkie dzwony biją.
Dzwony biją.
Te dzwony biją. Kurde!
To jest dwóch? Ja myślałem, że tam jest jeden. Ja miałem jednego. Dobra,
Dobra, gotowe. Ty dalej nagrywasz? Nie wyłączyło ci?
No nie wyłączyło, teraz ja ci powiem, kiedy wyłączyło. Ten to ma taki pusty gar, najpierw się musi uleczyć, później spierdzielić.
Nie chcę.
To jest łeb.
To jest łeb.
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
O!
Ej, po tej rundzie zagramy 1v1, żebyś pokazał swoim widzom twoje umiejętności.
A po tym, bo ja robię tak jakoś po tym, to ten, możemy pokazać swoje umiejętności w następnym odcinku, bo już jest, chłopie, 12 minut.
12 minut.
A ja nie chcę, bo wtedy będzie zero wyświetleń.
To mało.
Zero wyświetleń.
Wyświetleń. Wyświetleń, ja to mam łeb. Wyświetleń.
Wyświetleń.
Chłopie, Midas jakiś tu jest. To nie jest ten, to jest ten OG. Skin. Nic nie słyszałeś.
No w ogóle. Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. O, o, o. O, o, o. O, leci jakiś debil. Nie wiem, to jest trochę bez sensu, że ty nie... A nie, no w sumie to jest, ma sens, że tu 100 osób nie ładuje.
Co ma sens?
Bo ja chciałem powiedzieć, że to jest bez sensu, że tu 100 osób nie ma, ale w sumie dobrze trochę, że nie ma, bo to jest taka mała mapa.
Na 100 osób to tu bym nie chciał.
To jest za...
Lama tam jest. Proszę impulsy, bo chcę do niej polecieć. Nie ma, ale jest big pota.
Ja mam impulsy. Jak chcesz, to mogę pożyczyć.
Chcesz, to mogę pożyczyć.
Kamper, chodź!
Gdzie kamper, chłopie? Nienawidzę kamperów.
Nienawidzę kamperów.
A myślisz, że ja no widzę?
O nie!
Wszystkie dzwony. Co?
Ja pierek, on dostał, to był najlepszy klip w moim życiu.
Ja pierdolę, on dostał, to był najlepszy klip w moim życiu.
Nawet nie masz, nie nagrywasz klipów.
No i cicho.
No i cicho.
Nie masz tego gówna do nagrywania, tego passporta.
Cii.
Co? 200 maksów z tego wypadło?
Wszystkie dzwony biją! Wszystkie dzwony biją! A tu chłop! Dedum. <laughs> Zamknąłem mu drzwi przed ryjem.
Weź się sam zrebootuj.
<laughs> Dobra, nie chce mi się.
Dobra, nie chce mi się.
Żartowałem, ja idę na fight.
Żartowałem, ja idę.
30.
O, chłop! Chyba chce się pożegnać z życiem.
O chłop, chyba chce się pożegnać życiem.
Mam dwie rzadkie bronie.
No nie! Killa mi ukradł, idiota!
No zaraz się pożegnam.
29. Ale chłop ma takiego white'a.
Ale chłop ma takiego white'a.
White 2115.
White, 2, 1, 1.
Zamknij.
Wszystkie dzwony biją.
Wszystkie dzwony.
Wszystkie dzwony biją.
Wszystkie dzwony biją.
A tu chłop. A tu chłop.
O kurde, weź.
Hello? Za halo w mordę walu.
Za halo mordę walą.
Ej, ukradłem ci killa jak coś.
Słyszałeś?
Słyszałeś?
No niestety.
On taki halo.
On takie halo.
Za halo w mordę walu.
Za halo w mordę walą.
Chłopie, ja mam full matsów już.
Okej, ale nie płacz.
Bo ci ukradłem killa, ale nieważne.
No bardzo nieważne. Snajpa!
Snajpa.
Co gej, znaczy co?
Okej, znaczy co?
Co mówiłeś? Gówno mówiłeś.
Mówiłeś gówno.
Wow.
Gówno, gówno, gówno.
Gówno, gówno, gówno.
Dobra, kolejna snajpa.
Dobra, kolejna snajpa.
Serio?
No, dwie snajpy mam.
No, dwie snajpy.
40. Dobra, wbijam mu na ryj.
40. White 2, 1, 1, 5.
I 2, 2, 1, 1.
Dobra. O, w dupę to strefa.
Dobra. O, kurwa, to strefa.
Likwiduję, nokautuję, chłopie, kogo tam
Likwiduję, nokautuję.
Ej, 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 ej.
nokautujesz znowu? Mam cię znokautować?
Help.
Chłopie, jak ja ci pomogę, to już oni wszyscy nie będą żyć.
Wszyscy nie będą żyć.
Aha.
Drugi mit był, świetnie.
Raczej ty nie będziesz.
Dobra, stąd spierdzielam, ja mam to gdzieś.
Dobra, stąd spierdzielam, ja mam to gdzieś.
Patrz, lotnia tu rozkładam lotnię tu i lecę sobie na zrzut do kibla.
Patrz, lotnia tu rozkładam lotnię tu i lecę sobie na zrzut do kibla.
Mi się zdaje, że ty nie nagrywasz.
Nagrywam!
Nagrywam.
Idzie do mnie.
Ja idę tu na zrzut.
Ja idę tu. Na zrzut.
Wow, coś niesamowitego,
Oj, wejdź tu.
O, coś niesamowitego.
wypadły mi 3 bronie.
Padły mi trzy bronie.
No nie, ja nie chcę tej pompy, to jest takie gówno.
No nie, ja nie chcę tej Gówno, gówno.
Gówno, gówno, gówno.
Debilu.
A psik.
Pierwszy raz wziąłem. Dobra, po tym odcinku zagramy 1v1, po tym Boże odcinku. Po tej rundzie zagramy 1v1, pokażę swoim widzom swoje umiejętności bota, jak gra bot.
Okej.
Okej.
Czyli tak. Okej.
Czyli tak.
Dobra, wbijam.
Dobra, wbijam.
40 w locie.
Dead.
Dead?
Kurde, serio, tam był chłop. Dzwony biją.
Masz bigisy.
Mam bigisy.
40. Łoty!
Trzymaj bigisów.
Jakie chłop do mnie bez broni.
Bigos.
Ej, szedł do mnie chłop bez broni, a tu miał bronię. I tak ciężko mu było je wziąć. Już full maców.
Już full chłopów.
Mam.
Już full chłopów.
33, on ma lighta. Ja do niego lecę.
33, on ma hajta.
Nie, wywaliło mnie. No chłopa ja chcę.
Kumalala, kumalala, kumala, sowysta. Dead. O nie, chłop ma snajpę.
O nie, chłop mas.
43 w locie.
Ja nie, chłopie, no ja nie mam pompy, ja nie ogarniam.
Ja nie chłopie, no ja nie mam pompy, ja nie ogarniam.
Bez pompy. Dead.
Ej, Aura, chcesz teama?
Bez pompy.
O.
O, debil! Aura, to jest mój twój skin, no ja jestem twoim bratem.
No chłopie, ja tu kręcę jakieś boksy. Nie, boksy, resp się, resp się. Dead, jest.
Jest!
Jest.
Zabiłeś kogoś?
To jest. Mhm, 3 kile mam.
A, SL Szwaku likwiduje, a nie.
A, SL.
Ja ten mój aim jest po prostu.
Tak, wiem, że mój aim jest najlepszy.
Tak, wiem, że była.
O,
O,
No wytrzymaj 5 sekund.
bim bam bum.
Dasz radę?
bim bom bum.
Dobra, szybko, żeby mieli kroki.
Dobra, szybko, żeby mieli kroki.
Dobra, już cisnę do nich. Ty weź uciekaj, ja już cisnę do chłopa.
Dobra, już cisnę do nich. Ty weź uciekaj, ja już cisnę do
Wszystkie dzwony biją.
Siema, kolego, nie leczy się tak! Czemu tak?
Tak. Tak.
Też mam chłopa.
Kolego. Tym razem mnie nie zawiodłeś.
Tym razem mnie nie zawiódł.
Masz troszeczkę więcej killi niż zawsze. Gdzie ten chłop?
Idealnie wypiłem minisy, a tu Big sobie czeka na mnie.
Jeszcze czeka.
Jeszcze czeka.
Może nie wiem, sobie poczekam na SL Szwaku.
Może nie wiem, sobie poczekam na SL Szwaku.
A nie, na jakiegoś gnoja.
Na jakiegoś gnoja.
Ty.
<laughs> Co ty? Co ja?
Co ty?
Co ja?
Co ja?
Pytam się.
Co ja? Pytam się.
Ej! 124.
Z boksa.
Xboxa.
Dobra, ty uciekaj, ja idę na fighta.
Dobra, ty uciekaj, ja idę na fight.
No wychylaj się, wychylaj, tak zaraz snajpę dostaniesz i.
Nie, ja idę na fighta.
Ja idę na fight.
Poleciałem na znienawidzoną przeze mnie wieżę, bo spadłem. O, snajpa. Tu kiedyś też znalazłem tą samą snajpę. Jakie co?
Uff!
Jakie...
Coś.
Nienawidzę tej wieży. O, tej wieży nienawidzę,
Ja nienawidzę ciebie, ale o tym nie mówię, okej?
Okej?
ponieważ grałem sobie na elicie.
Ej, miałem tą samą dzisiaj snajpę tutaj.
Okay? Snajper tutaj.
No tu jest prawie zawsze PP snajpa.
Dobra. Ja lecę na drugi koniec mapy, jak zwykle. Jak dednę.
Dobra.
Tu jest prawie zawsze snajpa. Ja tu kiedyś też miałem. Grałem na elicie i spadłem z góry. Minusowałem do diamenta 3.
Chłop.
Chłop.
Headshot snipe! Żartuję, nie trafiłem.
Nie, chłop mnie wziął w full boxa.
Nie, chłop mnie wziął w full box.
Jaki on ma gar pusty?
Jaki on ma garb?
Czemu on dednął?
Czemu on dednął?
Nie wiem i się nie domyślam.
Nie wiem i się nie domyślam.
Kręcę boksa.
Kręcę boksa.
No to chyba sobie dzisiaj nie pokręcę boksa.
No to chyba sobie dzisiaj nie pokręcę boksa.
Co tam się dzieje u ciebie? Pompa, proszę ja. Dobra, gram only sniper. Gram only sniper. Gram
Easy 1v1, easy football.
albo only sniper. Dobra, wybieraj, mam grać albo only sniper, albo only sniper i pompa. O kurde. Wszystkie dzwony biją.
2 HP mam, a te wszystkie dzwony biją! Zawału prawie dostałem.
Only sniper, only pompa, czy co mam grać?
Only sniper and, only sniper and only pompa.
Only sniper, only sama sniper, czy only sniper i pompa?
Snajpa i pompa.
Only sniper i pompa? Dobra, teraz najpierw muszę znaleźć pompę.
Chcesz pompę?
Chcesz pompę?
No.
To nie dostaniesz.
To nie dostaniesz.
Ale ty niemiły jesteś. 100?
Czemu? O to
Only sniper i pompa. Leży tutaj pompa.
O kurde, bo to zaraz się resety kończą, a już podbijam.
Zaraz się resety kończą, ja już podbijam.
No ty, ten Bambix!
No właśnie.
Zafullboxowałem się z nim.
Zapoboksowałem się z nim.
No i co tańczysz, baranie?
Dobra, są restarty.
Czy on nie tańczył? Nie wiem, może ja to jestem daltonistą.
Czy on nie tańczył? Nie. Może ja to już tam.
Dobra, only sniper i only pompa.
Najpierw znajdź pompę, a później only snipers, only pompa.
Najpierw znajdź pompa, później on snajper, on pompa.
Lecieć do chłopa, nie wiem, walczyć, nie
Lecieć do chłopa, nie wiem, walczyć, nie
Kurde!
walczyć, nie wiem.
walczyć, nie wiem.
Please snipers, please snipers.
Myślałem, że to chłopa to broń. Dobra, kończą się restarty.
Gówno, nie snipers!
Snajper!
Gówno, gówno.
Gówno, gówno, gówno.
Impulsy, impulsy.
Pompa.
Impulsy.
Jest, mam pompę, do której mam jeden strzał.
<laughs> O nie, to jest ta gówniana!
Gówniana.
No, to jest tak gówniane. O kurde! Snajper ktoś mi strzela.
Ktoś strzela, ale nie ze snajpy.
O.
Kto to edytuje? Co jest?
Widzę go. Ja. O kurde!
Ale wieje. Co tu się stało? Fajnie.
Fajnie.
Co tu się stało, widzowie?
Co tu się stanęło?
Tu się stanęło.
Nie wiem i się nie domyślam, więc jak masz do mnie problem, to mam cię w dupie.
Czemu nie rozmawiasz z widzami? Czemu z widzami nie rozmawiasz?
Bo nie lubię.
Bo nie lubię.
Nie, nie lubię. Nie, że nie lubię widzów.
Nie, nie lubię. Nie, że nie lubię ludzi.
Dostał headshota.
Headshot snipe!
Headshot night!
Idę po koronkę. Uuu, shit, kolejny.
Oh shit, kolejnych
Dwóch.
O, shit, kolejnych dwóch!
dwóch!
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Top 5!
Top 5!
Potrzebuję czegoś do spieprzania.
Ja mam impulsy, więc jak chcesz, to możesz do mnie przyjść.
Snajpa.
Też to możesz do mnie.
Rzadka.
Dasz mi?
Dasz mi?
Tu masz to. Jak chcesz oczywiście.
Jej!
Jej!
Lakaka! Czemu ty?
Czemu ty?
Czemu ty?
Czemu ty?
Jesteś niewidzialny!
Jesteś niewidzialny!
Co?
Jesteś niewidzialny!
Jesteś niewidzialny!
Nie ma cię!
Jak?
Nie ma cię!
Ja widzę tylko twój nick!
Ja widzę tylko twój nick!
Co?
No serio!
No serio!
Ja no bejtujesz.
Nie!
Nie!
Tu chłopa, ty mówisz, że ja bejtuję.
To jak chłop teraz do mnie strzelał?
Dead?
Wszystkie dzwony biją.
Uuu, easy snipers, chcesz snipers?
Ten snipers.
Pompers? Pompers? Chcę pompers.
Pompers nie, snipers.
Nie pampers.
Pompers.
Chłopie, ty jesteś niewidzialny!
Jesteś niewidzialny!
To jak on do mnie strzelał?
No nie wiem, ale u mnie jesteś niewidzialny. U mnie tylko nick widać. I to, co trzymasz.
I to, co trzymasz.
Gramy na strefę, czy nie gramy na strefę?
Gramy na strefę, czy nie gramy?
Ej, 2 na 1!
2 na 1!
Ej, właśnie! To gdzie ten śmieć?
On chłopie już sobie... Nie wiem, ale ja już lecę.
Tu jest!
Masz?
No. Mam pomysł.
To... Czekaj.
Tam jest ten śmieć.
Gdzie? Zaznacz.
Gdzie zaznacz?
A, widzę. Widzę śmiecie.
A, widzę. Widzę śmieci.
Jak zrobimy wina,
Jak zrobimy wina,
przelewasz mi dychę.
przelewasz mi dychę.
No i w ogóle mnie nie widać. Ta fajnie niewidzialny jestem.
No mega.
Co to jest?
Co? Wyrzuciłem karabin! Nie mam karabinu! Kiedy ja to zrobiłem?
Kiedy ja to zrobiłem?
Ja mówię, nie no, spamią z tego karabinu idioci
Też nie mam karabinu.
Idioci I będzie miał.
i będzie miał. To nie jest 2 na 1, to jest 2 na 2, czy co?
To nie jest 2 na 1, to jest 2 na 2 chyba.
2 na 1 jest ty. Ja, ty i on.
O kurde, o kurde, o kurcze. Dobra, pa.
Chłopie, on jest tu.
Patera.
Dobra, pa. O teraz.
Gdzie ty się budujesz beze mnie?
Chodź, pomóż!
Idę.
On zrobił full boxa.
Dostał! S.
Przelewasz mi dychę, dzięki za dychę.
Spierd!
<laughs> Czemu?
Easy winek! Dobra, do lobby. Pokażesz swoim widzom umiejętności.
Dobi! Pa, pa, widzowie!